Siema widzowie, z tej strony ja, Halabarnik. A w tym odcinku sobie zagramy arenki po prostu i mam dla was informację, że jeżeli dobijecie 50 subików, to zrobię wam giveawaya na dwie dyszki PSC, więc pisać swoje niki z Fortnite'a i dlaczego byście to chcieli wygrać w komentarzu, a ja już lecę do arenki. Dobra, lecimy. Sobie myślę, że polecimy na Gaję, bo tak, bo czemu by nie. Lecimy. Pytanie, czy do... Nie no, dolecieć dolecimy. O, widzowie, pompa. Będę... Czyżby muszę. Dobra, mam. Mam. Dobra, leży. Walimy aptekę szybko. O Jezus, zabiłem go. Na mnie jest sporo typa, z tego co słyszę. O Jezus. No to to była szybka gra, widzimy się na następnym. Dobra, <laughs> znowu na Gaję lecimy. Bo czemu by nie? Albo może jak będę miał dobry landing, a nikt nie będzie leciał, to na bazę i potem na Gaję? Nie wiem, nie wiem. To jeszcze jest do przemyślenia. Ale widzę, że dużo ludzi leci na bazę, a ja zwaliłem landing, więc... Launchpadzik i lecimy dalej. Gdyby nie launchpadzik, to bym już nie żył raczej, widzowie. Chłopca se na Big Bena poleciał w jakiś dziwny sposób. Ja tam zaraz gościa wysadzam. Jak znajdę broń, bo bez broni... Nie mogę go wysadzić bez broni, ale no. Ała, mój ping, to boli. Epic. O ty kurde.
Ajajajajaj, 4 HP, no nie no, widzimy się w następnej grze. Dobra, może tym razem nie na Gaję, widzowie, nie wiem. Może na sklepową? Dobra, go sklepowa. Sią! O, tam lecimy. Lotnia i lecimy dalej. Ammo do pompy, ale bez pompy. A jednak z pompą, widzowie. Tylko że ja nie żyję. No chyba, że ktoś mnie uratuje i go zabije. Brawo, dzięki, ziomu. Ziomuś, jesteś gościem, jesteś najlepszy. Jesteś najlepszy, dzięki. O! Szybki bandażyk. Gościu z emką jest pode mną. Jednak nie, on tutaj wyjdzie. O Jezus Maria. Tak nie można, widzowie. Ajajajajajaj, niestety. Ale było git, dobra. Dobra, lecimy na bazę, na Rika, na działko, wszystkich rozwalamy. Tak po prostu ich wypstrykamy jak kaczki, no chyba, że ktoś weźmie działko lub polecę na skrzynkę. Tak też można. Dobra, spacja, lecimy. Działko. Oj, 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 oj. Chyba jednak będziemy musieli odbić na... No, odbijamy tutaj. Na domki. Chociaż na działku już ktoś jest, to nie, to nie. To się nie uda, to się nie może udać, widzowie.
Dobra, robimy taktykę. Hehe, nie dostał punktów. Dobra, widzimy się na następnej grze. Dobra, lecimy z następną gierką. Teraz na wydmy. Na hotel. Chyba. Może, nie wiem. A, dobra, już ktoś to wziął. O Jezu, ja nie trafiłem w parasol, no to słabo. Skrzynka? Jest skrzynka, nice. Dobra, jest PM. Ale w tym domku nic nie ma. W tym też. Okej, jakie lagi mam, cholera. Ale ping. Tak nie powinno być. Bierzemy kanister i stąd idziemy. Palimy tą chatę. Takiego trika robimy, widzowie.
I się tam do nich przejdziemy. Oho, spazy mają. Obiegówa na stację, która była lutowana. Wali mi biga. PMik. Cyk. Paper. I lecimy. No i stąd uciekamy, tak ło. Aj, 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 no nie miałem co zrobić, a on miał spazę. Widzimy się w następnej grze.
Dobra, ja lecę.
To tam może wylew. Kurde, jest słaby landing, bo to jest górka. Ale dobra, lecimy. Nie. Dobra, dawaj tego Famasa. No, jaki ping. Tak się grać nie da, widzowie. Aha. Okej. Jakbym zginął przez tego borowika, to nie wiem, co bym sobie zrobił. Ale coś na pewno. Oho, ale żem wyrwał. Dobra, kończymy na dzisiaj. Elo.